Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii odpakowań. Dzisiaj zajmiemy się odpakowaniem płyty Bruno Mars Doo-wops and Hooligans. Tak wygląda właśnie sama płyta. Yy... Tył płyty to oczywiście spis piosenek, nie jest ich jakoś strasznie dużo. W środku mamy taką ulotkę, w której mamy coś w rodzaju mini plakatu przedstawiającego właśnie Bruno Marsa. Może to tak postawię. Następną i ostatnią rzeczą tego odpakowania jest sama płyta. Płyta, która jest, można powiedzieć, yy, polakierowana w taki sposób, aby Bruno Mars i wraz z jego cieniem, o ile to jest w ogóle Bruno Mars, był po prostu podświetlany. Naprawdę płyta wygląda bardzo fajnie, a sam zestaw warto kupić. Kupiłem go dzisiaj w MediaMarkcie, o ile ktoś słucha takiej muzyki, to serdecznie polecam. Yy, tak jak mówię, kupiłem tą płytę w MediaMarkcie dzisiaj za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona jest na promocji, kosztowała wcześniej czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzięki, trzymajcie się, cześć.